Skurwysyny chciały tutaj, a ja mówię do niej, kurwa, wypierdalaj mi stąd, bo to nie jest kurwa jakaś prasa, żeby się zatrudniał jak jebana kurwa pra. Skurwysyny chciały tutaj, a ja mówię do zioma, że co za u, co za u. Ej, skurwysyny chciały tutaj bić, a ja robię tutaj kwit, a ja robię tutaj kwit. Nic nie zarabiam, ale mam wyjebane, bo to nie jest kurwa pierdolona kasa, ani kurwa traca. Więc zamknij pizdę, bo ty tylko byś pierdolił te jebane farmazony nieczyste. Weź się w końcu umyj, ty człowieku, ciągle mi wpierdalasz, jakby spadł z kunia. Pierdalam se ciastko do tej nuty, ale mam tu wyjebane, bo obok mnie jest kawa whisky. Skurwysyny chciały tutaj bić, a ja do zioma mówię, przydałaby ci się tobie, ale nic nie zrobię, na to nie poradzę, bo nie mam jebanego egzystencjalnego ego, więc zamknij pizdę, kolego. Chociaż chciałem tutaj bić, to ja nie zrobię tego co ty, bo ja robię. A ja nie robię tu nic.